Tylko ty musisz nic nie robić.
No, będę sobie tak stał z tyłu, jak zdechniesz, to ich najwyżej wyjebie.
No Boże!
Za tępe pizdy, kurwa, oczywiście, no ja pierdolę. Dobra, do góry trzeba wejść. Jakoś, nie wiem jak. No kurwa, cofki z dupy, tak kurwa.
Widziałem.
No już kurwa kulki. No pierdolę. Uważaj. Chodź do środka, chodź do środka. Chodź, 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 chodź. No ta pizda sobie będzie tym gównem strzelać.
Nie odchodź, czekaj, czekaj, czekaj. O dobra, chodź.
No i kurwa, do góry chyba teraz poszedł.
Ka- Kylo, Kylo idzie.
Dawaj, fastem. Tu jest frajer. Tempa ciota. No kurwa, cała szmata tempa. I on trzeba rozjebać. Uważaj, jest tu. Friza nie wyjeba. Aha, za ściany, kurwa. Idę ją rozjebać. Żyjesz?
Tak.
Brawo, kurwa, ty. <laughs> Łatwo, jebane cioty, kurwa.
pięćdziesiąt sześć H P. pięćdziesiąt sześć H P. Jak się rzucał, kurde, jakaś świnia.
Ja pierdolę, co teraz?
Chyba dwa pusze.
Mówisz? Dual channel.
Albo czekaj, może Mindtricka, może to ma większy sens.
Kurwa.
Kurde, nie wiem. Jest sześć, na pewno na zewnątrz.
To to samo odpierdolą pewnie. Jebani frajerzy.
Teraz trzeba, to już, to już mas na zewnątrz. Znaczy nie na zewnątrz.
No ale kurwa, sobie te zabanzak będą wejść na zewnątrz, jak oni są na zewnątrz na starcie.
O, jeszcze Aiden jest, to poleci.
Kurwa, ca cioty jebane. Ja pierdolę. On kurwa Aiden będzie brana ta i kurwa jeden zjebany zestaw.
Dawaj, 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 dawaj. A idą tędy, to chuj. Czekaj, nie, to tam jest, tam jest Kylo.
Dawaj, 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 dawaj. Niech se w pizdę strzeli tą kulką i chuj.
No, nara.
Wyjebany.
Widzenia. Chociaż nie, ona może do nas się strzelać, nie?
Ten frajer jest do góry. A nie gdzie jest tamta szmata.
Znaczy jak podskoczy, jak, jak podskoczysz, to nic ci nie powinno zrobić.
Kurwa mać, ona... No tak, kurwa, oczywiście.
No.
Jebana szmato. Ona jest do góry? Ej, czekaj. Idę ją wyjebać.
Idź. A są snajpą.
Dobrze, niech się bawi, idę ją rozjebać, czekaj.
Zatrzymaj się i przemyśl.
Maśniutko, kurwa, wypierdalać. Obu wyjebałem? Je, jego.
Nie, Aiden, Aiden nie.
Ona żyje. Jeszcze żyje, jeszcze. Kurwa, w czasie szarży mnie poraziła, tak, kurwa. S, jebane cioty, kurwa. Niedojebane umysłowo. Kurwa, aj, kurwa, uuu.
Nie, nie, nie biorę jednak Felei.
No chyba nie, chyba Han. A nie.
Albo, albo żabę, nie, wolę żabę, bo chyba dam.
A.
Bo tamten to nie mogą rozwalić szybko. Bo jacyś tacy są, jacyś, nie wiem.
Mhm. Nie dojeby, kurwa. I cały czas jeden zestaw, kurwa, brany i chuj, to jest.
Ra... Mam ta nich ksywkę. Rakersi.
Nie dojebersi raczej. Kurwa, i powinno obu stron dać, kurwa, rest na zewnątrz, albo gdzieś po końcach tych sal. A nie, oni mają dobry rest na start. O, cioty, dual tank jeszcze niech napiszą, kurwa. Jak tamci kiedyś i tak dostali na pizdę.
<laughs> Pamiętam. O, o, o.
Idą frontem, dawaj, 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 dawaj. Są niedojebani.
Down. Downy po prostu, downy atakują.
Dawaj i szybko w prawo, kurwa. Na koniec mapy i do góry.
Ja bym nawet powiedział, że front. O, dobra.
Nie wiem, tak żeby nas, kurwa, duszę magicznie przypadkiem nie, nikt nie złapał.
Pilnuj prawej, ja może lewej jakoś.
Ja mam środek już.
A, dobra. To ja prawo.
A nie jest tamten debil. A on nam górą chyba wyjdzie. Nie, na dole jest, dobra.
Do, dołem, do dole, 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 dole.
To wyjebane mamy.
Ja, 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 ja pilnuję środka w takim razie.
I co zrobić, kurwa, frajerze? Cioteksy.
Coś z tobą.
Jakby ten pająk podszedł bliżej, ten go wyjebał. Oj, kurwa, cioty nic nie zrobią.
O, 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 pójdę może prawą. Ja to są downy, zamiast wyjść górą, nie wiem, jak miałem problem.
Jak się wpierdolą do góry, to go na dół szybko.
No, wiadomo. No ale oni chyba nic nie, nie zamierzają robić.
No i dobrze, wyjebane. Co mnie to interesuje, kurwa. Możemy tak dwadzieścia rund, kurwa, zagrać. Sobie wezmą dwie najbardziej niedojebane postaci, by się kurwa fajni.
Dwie, już wzięli wcześniej Kylo i Iron, to już nie pomijmy to.
Ta, ale ty wiesz, debile, wiesz, że tanki, sranki, kurwa.
Dual tank i przegrali, elo.
No.
To też skaczą, kurwa, to są downy. No trudno jest mega postać.
Wyjebane.
Mm, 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 mm.
O, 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 i może jeden pójdzie.
Lewą?
Hmm.
No ja coś tam próbuję chyba. W D czy...
Może, może się zesrać.
A nie, nie, nie. A to W D próbuję, czekaj, W D.
Chyba na górę chcę wejść. Ja nie wiem.
Nie wiem, ma downa, ja bym powiedział. Se łazi, kurwa, ma downa i chuj.
Nie wiem. Na dole jest, na dole się wyszedł zobaczyć. <laughs> Tylko spojrzał i się schował. <laughs> O, górą. Wrócił se patykiem.
No ameba.
Niech, a już się wrócił oczywiście. Tamten tak samo, no nie wierzę po prostu.
O ja pierdolę, co za idioci, kurwa.
Najlepiej jakby poszli obydwaj górą, to byśmy sobie po prostu na dół zeszli i tyle.
No mają, kurwa, downa. I chuj, możemy te zera to samo odjebać. Bezproblemowo.
Wiadomo. O, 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 o.
No podejdź tym pająkiem bliżej, no kurwa, podejdź, dawaj. Nie wstydź się.
Patrz, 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 jak się, jak się przesuwa śmiesznie od tej mapy.
Widzę, widzę właśnie, widzę.
Niemożliwe, to jakaś sztuczka Sithów.
No ma downa, kurwa.
O, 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 o.
W ogóle kontury pająka za jakie są, kurwa, mało widoczne, nie? Fuder to taki dojebany. No są peleryny, a tu chuj.
Gdzie jest? A, tam jest Grievous, dobra. No, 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 co zrobisz, co zrobisz?
Zesra się, a nic nie zrobi. No nie wzięli, to mają przejebane, kurwa.
Gdzie jest w ogóle Grievous?
Tu po, przede mną, kurwa, po lewo od tego.
A, tam stoi, dobra, widzę, widzę.
Hmm, szkoda, że nie sięgnie, bo może bym go wyjebał.
Nara.
Nie jesteś teraz taki mądry, co?
Cioty.
Nie igraj ze mną.
<laughs> No i jest serwer.
Szkoda, że mu nie zaliczyło jako zgoda, kurwa. <clears throat>
Mogło zaliczyć, ale by był ból, po prostu ja bym się zesrał, kurwa.
Mhm.
<laughs>
Te baszy szkoła, chuj wie za co.
Dobra.
Pewnie ta pizda, co Aiden grała. Tymi kulkami se wszędzie spabiła.
Na pewno. Kulka.
A dalej, kurwa.
Analnymi. Wiadomo. Ech.
O.
Mm, oczywiście. No i dobra, jeszcze raz, dobrze, proszę bardzo.
No wyjebane. Czekaj, znaczy pewnie pójdą z dołu, kurwa, tędy naj, najkrótszą drogą. Czekaj, czekaj.
O, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
O, o, jakaś nowość, kurwa. Może oni teraz weszli do góry, pa.
Tak, pan właśnie na górę. No nie wejdziemy, jaki problem, nie wiem.
No, a możemy wejść nawet, kurwa, też.
O, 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 kurwa.
Przestań się, kurwa, blokować się, to to wylecisz.
Wchodzisz lewą, ja prawą, czy bez sensu?
Ja, wydaje mi się, że bez sens. Będzie tak sens za pięć minut.
No i to z tego. Mogę zostać.
Ja pierdolę, dawaj. Prawie pykło. Ty jesteś przy krawędzi, jak nic ci rzuci, to wiesz. Mm.
No to ich nie jest. Czekaj, ciekawe jak to zrobię.
Możemy jeszcze spróbować,
Co?
żebyś podszedł bez bloku, kurwa, do niego. Znaczy, znaczy nie, no to już chuj, dobra. Czy chodziło mi o to, że już jedno pusza na raz, ja przyciągnięcie, może by wylecieli wtedy.
Ty, no można.
No ale teraz to już chuj, bo ten se łazi, kurwa, gdzieś tam. Kurwa, W D szedł chwilę bez bloku, też go mogłem wtedy, no ale chuj.
Mogłeś.
Czy nie teraz, ale wcześniej, nie?
Pójdę od lewej może teraz.
No to idź.
Górą.
A, tam mówisz?
Hmm?
Czekaj. No, a, cofnął się frajer jebany, ciota pierdolona, kurwa. Co kurwa, frajer, plebs jebany.
Ja podejdę.
To idź. Bo miej cały czas blok. No i se kurwa.
Próbujemy?
Problem, ktoś nie wymienił ci
Próbujemy?
Czekaj, masz? Masz?
Dawaj.
A, gówno oczywiście.
Kurna, zobacz uduszenia i tu, i, i, i tu nie zrobiło.
Jebany frajer. No zaraz się odnowi.
Jeszcze raz.
No to bardziej tu podejść, nie?
Mam.
Czekaj, mów kiedy. Ale ja go nie, nie mam bicia na niego.
Czekaj, bo...
Musi tu podejść. Czekaj, masz? Mów.
No kurna, czekaj, bo on tam nie, nie chce podejść.
No, no, no.
Mam, mam, oczywiście, że mam, no ale...
Frajer. Ja pierdolę za downy, kurwa.
Blokersi powinienem ich nazwać. O, sorry. Nie chcąc.
Brawo ty. I chuj, blokuj się teraz cały czas.
Nie no, nic to nie zmieni przecież. No. A, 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 może podejdzie bliżej. A ja się boi frajer, no kurde, nie wierzę.
Cioty.
Z twoją ciemną stroną zmierzę się.
Um. Hmm.
Vader. Jego obecność
Mogłeś to być.
No co za różnica.
A bo idź ta pająka szybko, idź, idź, idź od prawej, idź.
Idzie?
Idź, od, idź. Nie, on stoi jak pała. Idź, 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 idź. Daj szybko. Zanim wuder. Jesteś blisko?
No.
Wal pusza, już, już, już. Wal. Kurwa, za gówno gra jebana.
Aj, kurwa.
Pierdolę ten unlimited block, kurwa, za gówno. Jebane kurwa cioty, ja pierdolę. Cioty, kurwa. No i chuj. Boże się pod kurwą i zesrają w końcu.
Dlatego ci się nie udaje. Nie ukryjesz się teraz za droidami.
Nie spadnij, kurwa, przypadkiem.
Czekaj. dziewięć sekund, próbuję jeszcze raz.
Nie zdążysz. cztery, trzy, dwa.
Kurwa.
Jebana ciota. Aha, go przyciągłem do góry, X D. Jeszcze raz.
No oczywiście.
Może Hanna, wiesz? Byś ich rozjebał.
Mm. Nie wiem, teraz też się mogą wkurwić.
Co?
Mogą też teraz wkurwić.
No a kurwa, was to samo, to ja pierdolę, kurwa.
<laughs> Czekaj, ostatni raz.
To jest pasjonujące w chuj. A oni oczywiście ma, mają W D R a i tego są, są cioty. No, frajer.
No, wiadomo.
Dobra, musimy tam bliski przyjebać frontem, kurwa. Najwyżej dwójkę odpalę i ich tam pierdolę.
Trzeci kurwa raz. O, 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 no właśnie. Ja pójdę od góry.
Stołem na dole. No idziesz, idziesz, idziesz.
Teraz powinien mieć pograne.
Jesteś?
Jestem.
Hmm, chujnie. Co mi kurwa zrobi tym pająkiem? Śmieszne. Hmm.
Debil. Ale mu dużo zadało, kurwa.
Spadłem i chuj.
No i zajebisty jesteś.
Zajebista gra.
No po prostu, kurwa, gratuluję. Ta go nie przyciągło, nie miał bloku.
Za trzech ze sztuka.
Mówisz?
No. Dobra, nieważne, i tak już byśmy rąbali piąty raz z nim.
Ale debile. Czekaj, może mi się uda wejść do góry. Wtedy mieli przejebane.
Wtedy oni nic nie dorobić będzie.
No, pewnie ta. Jak to frajerzy.
Kurwa, jebany dash zawsze musi o milimetr za daleko.
Cioty. Pierdola, dziesiąty raz to kurwa pisze, są niedojebani. Idzie kurwa dwóch na jednego, kurwa. Mm, czekaj.
No nagrywasz, no bo jak nie, to zawsze możemy wyjść, bo już nie ma.
Tak, nie wiem, po chuj to nagrywam. No, cioty pierdolone. Czyli tak to mamy wygrane, więc wyjebane, nie? Więc jak kurwa pójdzie kawałek do tyłu, to myślisz, że nie widzę, kurwa, ta?
Czekaj, poszedł.
Nie, nie poszedł. Ja widzę, że on się chowa na sekundę za ścianą i liczy, że podejdę.
Zawsze możesz spróbować ich przyciągnąć i, i wrócić, ale wiesz. Jakieś tam szanse masz teoretycznie z nimi.
Będzie kurwa blokował.
Nie, jego to nie sięgniesz.
Wiem, ale mógłbym podskoczyć do przodu i go przyciągnąć. Za tępe pały.
Kurwa, nie wierzę po prostu, jak mogło. Już kurwa tyle godzin ma w tej grze i dalej kurna dash. I nagle jest dalej kurna o centymetr. No nie wierzę po prostu. Tak jak ty odjebałeś wczoraj molem.
I się kurwa patrzysz, frajerze jebany plepsie. Kurwa. No i kurwa nie wierzę w tą zjebaną kurwa spierdoloną grę.
Spróbuj go zaatakować i włączyć dwójkę może.
Nie zdążę, ten chuj mnie zacznie dusić pewnie z góry. Mam kupi. Lepszy pomysł. Powinieneś blok kurwa na czas, że się blokowali godzinę. Tak jak było kurwa na początku. Co mi zrobić, frajerze? O tak, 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 dobrze robisz, dobrze ro... Dużo mu zabrało. No, ciota. Frajerzy. No kurwa, tak! Tak, kurwa, no, tak, kurwa, z dziesięciu metrów, kurwa, no.
Hmm.
Weź kurwa tego Hana jebanego do chuja, kurwa końca, nie tą zjebaną żabę. Kurwa byśmy mi zrobili, to nie, to mu się kurwa znowu żabę. No i, i co zrobiłeś? Spadłeś, no ja pierdolę. A on kurwa dziesięć metrów ma kurwa tego, tego. Fajny, fajny zasięg kurwa. Ja jakoś tak nie mam nawet na karcie, fajnie. I teraz co będzie? I kurwa Kajno i baba czy pizda znowu? O, dwie cioty.
Mm.
Ej, mam Anakina w sobie łatwo. Dobra, na pałę.
Lśniący pancerz i peleryna.
A pierdoleni są niedojebani. Ta, dobre miny. To, no, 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 no. Jesteś? Dawaj. Kurwa! No tak, kurwa, tak! Dobry kurwa blok! Czekaj, niech będę miał znowu dwójkę, to się wpierdalam.
Niech skosztują trochę ognia blasteru.
Ja pierdolę, ten droid mnie wkurwa w chuj. No kurwa i na H P! Fajna redukcja, kurwa. Za kurwa cioty, spie spierdalamy. dziewięć H P, kurwa, fajnie, fajna gra, kurwa, zajebista. Zajebiste, kurwa, zdolności w chuj. No i chuj.
Żebym na górę iść w sumie z drugiej strony.
Te. Pierdolę, kurwa, ten balans jebany. Pierdolę, że gramy tylko ciemna strona i chuj. Jasną, kurwa, gramy, niczego nie idzie zrobić, zajebiście. Jebane cioty. Jeszcze jeden patent mogę odjebać i próbować kogoś wyciągnąć na zewnątrz, kurwa.
No właśnie o to mi chodziło.
Jak ten pancerz poradzi sobie?
Kurwa, zajebiste! To było zajebiste! Ta! I ona zahaczyła jakąś jebaną framugę w pizdę se z tego granatnika, cioto. Nie dojebie, pierdolony. No, w pizdę, w pizdę, no. Ten papao.
Ja ich tam mogę trochę strzelać teoretycznie, bo już trochę dostali. Teoretycznie jeden.
Strzelaj.
A to kurde magiczne umiejętności mają jeden i drugi. No tak, fara mister. Lubię.
Nie jesteś
No.
Ta, i oczywiście przyciągnięcie on na przewrotkę i chuj.
<clears throat>
Pierdolę, mam dużo H P w chuj po prostu. Za kurwa gówno gra.
Dalej są na górze?
Ta. Jebane cioty. Pierdolę downy, kurwa. Nie se strzela tym granatnikiem, frajer.
Ostrzegam, lepiej mnie nie rozwścieczać.
Zrobiłeś komuś coś?
Nie.
Fajnie. Pierdolę, więcej bez cheatów nie gram i chuj.
Chyba nie wydaje ci się, że masz przewagę.
Czekaj, niech mi się H P zregeneruje trochę. Dobra.
Za cioty.
Dobra, remisujemy, bierzemy Lando, kurwa, w takim razie i chuj. Dwóch kurwa strzelców też trzeba odjebać.
Uważaj, bo wyszła, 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 wyszła. No i już chuj cofnęła.
Dobrze, że mi to mówisz.
No, co nie patrzysz?
Mam to w dupie, kurwa, czekamy aż tego, aż, aż kurwa się zesrałem i chuj. Bać do środka, najlepiej sposób.
Aha, no i chuj.
Co?
To jest.
Ja się kurwa sam zabiję. Jesteś kurwa debilem też. Nie no, ja pierdolę, kurwa, spierdalaj, kurwa.
Nie patrzyłem w ogóle.
Kurwa, dwa razy ty się zjebałeś, dwa razy przez to przegraliśmy.
Mówisz, że wiesz.
No ja pierdolę.
Zdarza się.
Kurwa nie, bierzesz Hana i chuj. Trzeba dwoma strzelcami ich rozjebać, kurwa.
Jak mi się gra ścięła.
Nie no, zajebiście, ta, no.
A dobra. O jest. O. Lubię. Lubię. Kurwa. Klikam Alt Tab.
Ten mecz już chyba z dwadzieścia kurwa minut.
Nagle i kurwa oczywiście działa Alt Tab w grze, tak.
O, dobra, ma... Mam, mam pograne raczej.
No. Lubię kurwa tą grę. Usunę ją w chuj i nie będę grał kurwa.
No, mam chęć na to. I se zainstalować starą dwójkę i chuj. Jesteś tu?
Zgadnijcie, do czego to
Dawaj.
Jestem.
Fire.
W ten sposób stracę rękę.
Dostał? No łatwo. Wow, zamroził mnie. W powietrzu, kurwa, no! S, cioty, kurwa. Mówiłem, najlepiej będzie. Dwóch strzelców.
Co za kurwa boty pierdolone.
Weź.
Jebana gówno kurwa gra. Alt Tab działa magicznie kurwa cały czas.
Co ty chcesz?
Klikam Alt Tab i tam gry.
Fajny pis kończący co chwilę, kurwa, do dziesięciu milionów.